Witam serdecznie w kolejnym filmie ze zmianami w naszej grze. I dzisiaj wyjątkowo nie będziemy zaczynać na scenie wioski, tylko przejdziemy sobie do zupełnie nowej sceny, jaką jest... Dodaliśmy w naszej grze menu główne, z którego teraz będziemy startować. No jak widać mamy napis tytułowy naszej gry, takie pustkę Unity, która niedługo zostanie zastąpiona faktycznie jakimiś, nie wiem, ładnymi grafikami. Jeszcze pomyślimy, jak to mniej więcej menu główne będzie wyglądało. No i oprócz tego mamy różne przyciski. Aktualnie nie wszystkie z nich działają. Na przykład credits są zupełnie puste, ale za to settings, zupełną nowość znowu. Ale na ten moment wyciszę, żeby może to nie przeszkadzało w nagrywaniu. Też na razie jest jeszcze tymczasowa, ale już myślimy nad jakimiś takimi utworami, które, że tak powiem, będą do nas należeć i po prostu będą już zamieszczone w grze. Dalej. Niestety nie działa nam kontynuacja gry, ani wczytywanie save'ów, ale na spokojnie możemy sobie przejść do nowej gry i wrócić na scenę, którą już dobrze znamy, czyli scenę wioski. Tutaj mamy kolejne zmiany wizualne, jak chyba prawie co odcinek. Został zmieniony panel wyświetlania naszych surowców. Jak widać, to już nie jest takie pionowe wyświetlanie po prostu liczbowe, tylko mamy elegancki paseczek z grafikami również naszych surowców i ich wartościami. Możecie napisać, co o tym myślicie. Dalej, nasz panel boczny, kiedy najedziemy sobie na któryś z przycisków, wyświetla nam się napis, od czego on jest. I tutaj przejdziemy sobie do ekwipunku, który dostał również potężne zmiany, bo teraz, uwaga, mamy już grafiki do każdego z surowców, które tutaj mamy w ekwipunku. Co więcej, kiedy klikniemy w dany surowiec, pojawia nam się tutaj w panelu bocznym jego powiększona grafika, jego nazwa oraz jego statystyki. No może nie do końca statystyki, ale przykładowo dla jakichś jajek mamy ich cenę, a dla nasion mamy również takie rzeczy jak ich dni do wyrośnięcia albo ilość plonów, które z nich dostajemy. No jak widać tutaj jeszcze rzepa ma zero, bo w sumie z niej nie korzystamy, ale będziemy to stopniowo, wiadomo, uzupełniać. Co więcej, mamy na górze zakładki, w której możemy sobie sortować, które konkretnie surowce chcemy wyświetlać. Co więcej, mamy również zwierzęta w postaci świni. Oprócz tego, chyba wcześniej tego też nie było na odcinku pokazywane, że ten panel boczny, kiedy wejdziemy sobie w którymś z zakładek, dostaje taką ładną obramówkę właśnie złotą z drewnianym takim panelem po prostu za sobą. Dalej, została odblokowana mapa. Teraz jak już klikniemy w mapę, nie mamy przycisku, który nic nie robi, tylko otwiera nam się panel z mapą pobliskich wiosek, świata, nie wiem jak to nazwać, która no też jeszcze jest tymczasowa, jak widać mam wielki napis placeholder, ale mamy tutaj zalążek jakiejś tam wizualizacji, jakiś grafik, to też będzie jeszcze zmieniane, wiadomo. I mamy dwie wioski, które aktualnie są wyłączone, bo żeby odblokować dostęp do wiosek, musielibyśmy najpierw zrobić pierwszą misję.
Przy czym jak widać znak wykrzyknika również dostał graficzne zmiany.
Stachu?
Oczywiście misję chyba z dwa razy robiliśmy na odcinkach, więc nie chcę tego powtarzać. Przejdziemy troszeczkę sobie na skróty. I dostępy do wiosek. Skoro już mamy załatwione dostępy do wiosek, przejdźmy sobie do nich. Jak widać już są odblokowane i kiedy wejdziemy w pierwszą wioskę, no pokazuje nam się panel wioski, który też jeszcze jest tymczasowy. Graficzną stroną jeszcze się zajmiemy w przyszłości, na razie bardzo nam zależy na samych mechanikach, żeby one właśnie funkcjonowały, żeby działały. I w wiosce na razie mamy tylko jeden budynek do interakcji i jest to budynek z handlem, czyli bardzo długo przez nas przede wszystkim wyczekiwaną mechaniką, która pozwala właśnie handlować nam z wioskami. Jak widać mamy panel naszych surowców, mamy panel surowców z wioski, na górze mamy tak samo jak w ekwipunki zakładki, którymi możemy sortować dane surowce, no i mamy ilość golda i naszą, i wioski. Zależało nam na tym, żeby to było spójne z ekwipunkiem i myślę, że to jak najbardziej się udało, bo również jak tutaj najedziemy sobie na dany surowiec, wyświetla nam się na środku jego no, powiększona grafika, nazwa i oczywiście te statystyki. Handel odbywa się w ten sposób, że jeżeli klikniemy w jakiś surowiec, przykładowo w kamień, to przechodzi on po prostu do strony przeciwnej. No <laughs> niestety aktualnie mamy ustawiono tak, że kamień jest w sumie darmowy, więc możemy go sprzedać całość zupełnie za darmo. Ale działa to w sumie w dwie strony, więc od handlarza również możemy kupować ten kamień za darmo. Spróbujmy coś, co może ma cenę, czyli na przykład kapusta. Jak widać, kiedy sprzedam kapustę, my otrzymujemy 8 golda, a wioska go traci. Chcieliśmy też, żeby handel był jak najbardziej uproszczony, żeby nie było tu żadnych, no nie wiem, zbędnych mechanik, które po prostu tylko zaciemniają przekaz. Myślę, że to jest bardzo czytelne, że klikamy, sprzedajemy, w drugą stronę klikamy i kupujemy. Jeśli chodzi o dziś, to w sumie tyle, więc dziękuję za uwagę. Piszcie w komentarzach, co może chcielibyście zobaczyć w tej grze, co byście może zmienili, co tutaj pasuje, co może nie pasuje. Chętnie też odniesiemy się do waszych propozycji. A póki co, to dziękuję za uwagę i do usłyszenia.